Na czym polega fenomen Fame M M A? Ile pieniędzy zarabia federacja? Co wiemy o właścicielach? Na te i inne pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym materiale. Federacja Fame M M A istnieje od dwa tysiące osiemnastego roku. Do tego momentu odbyło się już osiemnaście edycji tego wydarzenia, a zbliża się dziewiętnasta. Gala skupia uwagę wielu fanów z całej Polski. To, co jednak przyciąga największą uwagę, to możliwość obejrzenia swojego ulubionego twórcy, a wielu z oglądających oczekuje też dymów.
Chciałbym, żebyś zasłynął za granicą wiralem, tak jak zasłynął twój koleżka. Jak już zjedziesz, to zobaczysz. Ten ostatni bucik, uf, na twój głupi ryj.
Fame przyciąga uwagę zarówno fanów danego twórcy, jak i dymów.
Spokojnie! Je, je, je!
A jakoś od gali numer dziesięć, gdy to Norman Parke zmierzył się z Kasjo, także sportowców. Co za tym idzie, również dziennikarzy sportowych, jak chociażby znanego chyba wszystkim Mateusza Borka. Omawiając fenomen federacji, należy też wspomnieć o jej ciemnej stronie.
Kim ty w ogóle jesteś, kurwa? Aktorem? Raperem? Celebrytą?
Wiadomym jest, że w niektórych przypadkach niestety wzmaga wielką falę hejtu wobec niektórych zawodników, z którą nie każdy sobie radzi, a wiadomo, że Mateusz Murański stał się jego ofiarą. Z kolei face to face prowokuje bardziej patologiczną część widzów i antyfanów jednej ze stron do wyrażenia obraźliwych opinii, co wzmaga jeszcze większy hejt wobec zawodników. Należy jednak pamiętać, że Fame M M A to show, a bez tak zwanych dymów nie cieszyłoby się takim zainteresowaniem.
To k***a sobie ją weź!
A przynajmniej konferencje, które tym są ciekawsze, im większy jest licznik dymu.
Krecha nie wjechała, to są dobre spontany. Są tu drzazgi, meduza, taki jesteś drewniany.
Fanów coraz bardziej interesuje też aspekt sportowy walk i żądają widowiska, niczym z areny gladiatorów. A im większa bitka, tym większy fan, jakkolwiek można nazwać bicie się po mordach przez znane osobistości fanem. W ostatecznym rozrachunku jednak federacja propaguje zdrowy styl życia, daje możliwość zarobku, rozwija sport i bawi, a to chyba najważniejsze.
Byliśmy właśnie teraz... Y...
Na sto procent znacie Michała Barona Boxdela i Wojtka Gole. Mniej z was kojarzy Krzysztofa Rozparę. A czy widzieliście, że czwartym właścicielem federacji jest Rafał Pasternak? Jeśli nie, to macie do tego prawo. Mogliście też nie wiedzieć, że Michał i Wojtek mają po dwadzieścia procent udziałów, a to właśnie mniej medialni Krzysztof i Rafał po trzydzieści procent, którzy odpowiadają za sferę finansową wydarzenia, która wydaje się tu być najważniejsza, a na pierwszy rzut oka niewidoczna. Sukces federacji, owszem, zawdzięcza się tym czterem panom, ale również wszystkim zaangażowanym osobom, które ją tworzą, dziennikarzom, twórcom, sportowcom i sponsorom.
Żeby zobrazować Wam, jak duże to przedsięwzięcie, wystarczy spojrzeć na zeszłoroczne wyniki federacji, a dokładnie sprzedaż ponad dwóch milionów licencji pay-per-view i łączny zarobek ponad siedemdziesięciu milionów złotych. Te niebotyczne kwoty, jak na galę freak fightów, robią wrażenie, a jeszcze bardziej wrażenie robią gaże uczestników, które czasami sięgają prawie jednego miliona złotych. Twórcą, który do tej pory zarobił najwięcej pieniędzy, podobno był Nitro, bo z tego co wiadomo, to za walkę otrzymał on siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie ma się zatem co dziwić, że ludzie internetu, bo tak można nazwać youtuberów czy influencerów, decydują się, aby odejść od komputera i zaryzykować swoim zdrowiem w oktagonie dla niebotycznych zarobków. Jednak są też przykłady, gdzie możliwość popsucia wizerunku i negatywnego wpływu na content family friendly najbardziej medialnych osób, jak na przykład Friza, nie pozwala na to, aby brać udział. Dochodzi do tego również brak potrzeby zarabiania dodatkowych pieniędzy przez najbogatszych twórców.
Nie, nie wyjdę ani za milion, ani za półtorej, ani za dwa.
Fame M M A jednak wciąż się rozwija, a kwoty, jakie federacja zarabia i wydaje, rosną oraz maleją w zależności od zainteresowania danej gali.
Ty, z- kolejny, kolejny przykład oszusta. Czy ty obiecałeś y, sto pięćdziesiąt tysięcy, jak wygra ze mną w pierwszej rundzie? No i tutaj macie podsumowanie.